Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku o polskich podróżnikach i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o Marku Kamińskim. Marek bardzo lubi odkrywać różne miejsca na świecie. Był tam, gdzie jest ciepło, czyli na przykład w Afryce, ale najbardziej lubi miejsca, gdzie jest bardzo zimno. I już jako dziecko lubił śnieg, lód, jazdę na sankach czy nartach. I dlatego oprócz tego, że jest podróżnikiem, to też został polarnikiem, czyli taką osobą, e, która zajmuje się badaniem, odkrywaniem miejsc, gdzie jest bardzo zimno, gdzie panuje taka wieczna zima. E, no i jego największym marzeniem była e, wyprawa na biegun północny i na biegun południowy, czyli na dwa krańce ziemi. I tak, Marek już dwadzieścia pięć lat temu, czyli wtedy, kiedy jeszcze Was nie było na świecie, postanowił takie wyprawy zorganizować. Na początku ze swoim kolegą Wojtkiem wybrał się na wyprawę na biegun północny. Biegun północny znajduje się na Arktyce. I to nie jest ląd, to nie jest jakiś kontynent, tylko to jest taka bardzo gruba warstwa lodu, która pływa po Morzu Arktycznym. No i ona się nie roztapia, tylko częściowo i cały czas tam jest, bo jest tam bardzo zimno i dlatego można było na niej wyznaczyć biegun północny Ziemi. I właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na wiosnę Marek i Wojtek wybrali się w taką podróż. Chcieli być samowystarczalni, chcieli sami sobie dać radę, więc po pierwsze szli na nartach, a po drugie wszystkie swoje bagaże zapakowali na takie specjalne sanie i ciągnęli je ze sobą. I te sanie z bagażami ważyły sto dwadzieścia kilogramów, czyli tak jakby Marek z Wojtkiem na biegun wciągnęli szóstkę dzieci. No i tak jak widzicie, tam było bardzo zimno, Markowi zamarzła broda i wąsy, taki śnieg na niej ma. Ponieważ tam w ciągu dnia jest tak minus trzydzieści pięć stopni Celsjusza, a nocą minus pięćdziesiąt. To są takie temperatury, tam jest tak zimno, że raczej nikt z Was nigdy tego nie odczuł. I też jest tak, że bie- biegun północny to nie jest takie bardzo płaskie miejsce. Tam jest dużo gór takich lodowych, szczelin. Tam są miejsca, gdzie jest bardzo cienki lód i on może pęknąć, albo miejsca, gdzie w ogóle tego lodu nie ma, więc można wpaść do wody. Więc e, niestety ta wyprawa trwała dłużej niż myśleli. Szli dużo wolniej. E, ciężki, ciężko było im wyszukiwać odpowiednią, bezpieczną drogę. I w pewnym momencie zorientowali się, że mają coraz mniej jedzenia. Więc postanowili e, zostawić część rzeczy, swoje śpiwory, kurtki takie cieplejsze, żeby mieć lżejsze sanie i żeby szybciej dojść na biegun, no żeby tego jedzenia im starczyło. W czasie tej wyprawy też mieli różne inne trudności, na przykład łamały im się kijki, e, psuł się namiot, w którym spali, czy Markowi zepsuł się but. No ale starali się być dzielni i dzięki temu lżejszemu, lżejszym saniom e, i dzięki też temu, że już niedaleko bieguna ta trasa była bardziej płaska, e, nie było już takich przeszkód, udało im się w maju dotrzeć do bieguna północnego. I tu jest taki napis Polacy na biegunie. Kiedy Marek tam dotarł, to zastanawiał się, jak jest na biegunie południowym, który znajduje się na Antarktydzie, czyli kontynencie. Tam już jest i ląd, a na nim jest e, lód i śnieg. No i postanowił w tym samym roku jesienią wybrać się na tak, w taką podróż. E, tutaj widzicie trasę Marka i w tym razem wybrał się sam. E, też wziął oczywiście narty, e, sanie z bagażami, e, ale szedł już samotnie i tak jak e, opowiada o Antarktydzie, o tej wyprawie, no to tam jest dużo zimniej. Tam jest minus siedemdziesiąt, minus osiemdziesiąt stopni Celsjusza. To są w ogóle dla mnie niewyobrażalne temperatury. Nie wiem, jak tam musi być zimno. No i tam jest też bardzo silny wiatr. Marek mówił, że ten wiatr potrafi wiać z prędkością trzysta kilometrów na godzinę. To jest tak, że w Polsce takie najszybsze wiatry, najsilniejsze mają dwa razy mniejszą prędkość, czyli sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I już wtedy w Polsce taki wiatr potrafi porwać dach albo przewrócić drzewa czy dźwigi. Ma taką siłę. No więc jeżeli tam na Antarktydzie ten wiatr był dwa razy silniejszy, mocniejszy i szybszy, no to chyba jakby tam były domy, to by je porwał. Nie wiem, na szczęście ich tam nie ma.
Dlatego yy, też Marek jak opowiadał, to mówił, że właśnie Antarktyda się różni tym od Arktyki, że tam nie ma za dużo takich przeszkód. To jest bardzo płaska taka przestrzeń, cała biała. No i tak właściwie nic się tam nie zmienia, nic się tam nie dzieje i, i, i tylko jedyne, co się działo, to jego myśli. A tak to cały czas szedł przez białą przestrzeń. I dwudziestego siódmego grudnia, czyli tuż przed Sylwestrem, udało mu się zdobyć ten biegun południowy Ziemi, dotrzeć do niego. Przeszedł tysiąc czterysta kilometrów, czyli dwa razy więcej, prawie dwa razy więcej niż z Wojtkiem, ale to była jednak dużo prostsza wyprawa, łatwiejszy był ten teren. I dzięki temu też pokonał tę odległość szybciej, bo w pięćdziesiąt trzy dni, czyli niecałe dwa miesiące. I też właśnie się okazało, tu jest napis Polak na biegunach, bo okazało się, że Marek jest pierwszym człowiekiem na świecie, który w jednym roku zdobył oba bieguny. Był i na północnym, i na południowym. I też chciałabym na koniec polecić książkę Marka, Marek, chłopiec, który miał marzenia. Podróżnik opisuje swoje dzieciństwo, dlaczego w ogóle zaczął podróżować, więc jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zerknijcie do tej książki. A ode mnie takie zadanie, że zastanawiam się, gdybyście mieli pójść na wyprawę do takiego miejsca, gdzie jest bardzo zimno, bardzo mokro, jest dużo śniegu i lodu, to co byście na siebie włożyli? Może macie pomysł na jakieś ubranie, którego jeszcze nikt nie wymyślił. Opowiedzcie o nim, narysujcie, namalujcie. Do zobaczenia, cześć!